Siemanko widzowie, w pierwszej serii na moim kanale, czyli przygody Andrew, Andrew Caldwella e, w takiej właśnie grze na Robloxie. Będą wiadomo też inne gry, ale na tym chciałbym się skupić najbardziej, żeby być najlepszy i no i co? Trochę pograłem, żeby zrobić sobie tutorial, żeby nie było tutoriala, bo tutorial jest nudny strasznie. Zabiłem pierwszą kasę na yy, ścinanie drewna. No i teraz muszę iść kupić, e, to znaczy, tu mam mój samochód i muszę iść kupić jakiś tam, dokładnie nie wiem, co to jest. Yy, o, dokładnie to muszę kupić, czyli Rusty Refinery. To jest, nie mam pojęcia, co to jest, ale muszę to kupić. Kosztuje to trochę, więc już zarobiłem sobie na to kasę. Zobaczmy, połóżmy to. Zapytajmy się, gdzie on jest. Gdzie tak? Bob. Yy, absolutely. Bierzemy tą maszynę. Musimy iść z nią do naszego, naszej, jak to powiedzieć, można powiedzieć, że fabryki jeszcze, na, ale jeszcze z tego nic nie ma niestety. Można w tej grze kopać, można w tej grze rąbać, można w tej grze, nie wiem, co to dokładnie znaczy, ale savingować, czyli no, więcej kasy dostaniemy z drewna. Tylko jest taki problem, że nie mam pojęcia, gdzie mam tą sw- ten swój dom, bo no zapomniałem, znaczy może nie zapomniałem, tylko po prostu no nie wiem, gdzie to może się znajdować. Tam widzę jakąś kopalnię, to będzie ciekawe na następny czas. Tu widzicie jakąś fabrykę kogoś. Ta kopalnia wygląda świetnie, no ale to też nie moje. No dobra, no zobaczymy, zobaczymy się jak znajdę. Dobra, widzowie, jestem już tutaj u siebie w bazie. Chyba to jest moja baza. Tak, to moja baza. Nie pytajcie, co jest za nick Maciek. E, nie, nie wiem, skąd ten nick się wziął, serio. Mamy to coś. To białe, co jest na postaci, to zdejmę w następnym odcinku. I unbox structure. Okej, mamy coś takiego. Dobra, gdzie to postawić, tak żeby to jakoś sens miało. Tu będziemy samochodem wjeżdżać, więc faktycznie może gdzieś tutaj. I mamy to, co to jest? O kurczę, chyba średnio to postawiłem dosyć. Powinno to być w drugą stronę, rotate. Okej. Pięknie, dobra. Teraz będzie git. I co to daje? Bo ja tego nie ogarniam. Okej, chyba wiem. Weźmy sobie te drzewo, z, zetnijmy. Zobaczmy, czy to w ogóle ten, damy radę. No spokojnie.
Okej, to ja głupio zrobiłem. Czy to mogę już... Uff, kurczę. Dosyć duże te, te drzewo. Spróbuję przewalić. Dobra. Lecimy sobie tutaj. To już jest moje. Lecimy tutaj na spokojnie. Dobra, i to już, to już jest tak pięknie. Ten, no i spróbujmy to wrzucić tu, bo chyba o to chodzi. Tylko to z drugiej strony trzeba jeszcze wrzucić. Sprawdźmy, co się z tym dzieje. Ym. No chyba nie o to chodzi. Da, nie wiem, totalnie nie wiem, o co chodzi. Ale... Okej. Weźmiemy sobie to, sawingujemy to szybciutko. Jak to zrobimy, no to idziemy to sprzedać i będziemy musieli sobie kupić przyczepę też na pewno później. Żeby móc większy towar jakby przewozić. Nie, nie chodzi o jakiś towar, wiadomo, o co chodzi. Tylko taki zwykły towar, drew, drewniany, no. Nie ma o co chodzi z tą, z tą, z tą, z tą... Jak to się nazywa? No z tą maszyną, co tam stoi. Lecz pewnie się dowiemy w następnych odcinkach. No a teraz... Yy, no ścinam te drewno. Yy, zetnę sobie, pojedziemy do sklepu, kupimy coś. Widzę, że tam są jeszcze jakieś rewards. Zaraz w to wejdę, tylko skończę savingować to. No z tego może być dużo kasy, ale sprawdźmy, co to jest. pięćset kasy, dobra. Gravity Coil, dwadzieścia dziewięć robuxów, kurczę, trochę drogo. Nie, nie będę tego kupował na, kupował na razie. Czy to też savingujemy? To się szybciej zrobi, więc to też zróbmy. Dobra, to powinno się na raz. Dobra, to sobie y, zróbmy tak. I to wywalmy gdzieś tam, bo tego nie potrzebuję. Dobra, saving. Może muszę te savingowane, cokolwiek to znaczy. No, obcięte, pocięte, nie wiem. Sav... No tak jakby to brzmi, tak jakby... Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, sprawdźmy takie, może takie trzeba tu wrzucić. Znaczy nie, dobra. W takim razie ja to biorę na przyczepę. Nie wiem, czy to się zmieści. O kurczę, może być lipa. Dobra, kurde, to, to największe powinienem wziąć. Ciężko mi to podnieść. O kurczę.
Może być lekki problem. Spróbuję jakoś zadziałać. Okej, tak chyba będzie git. Musimy sobie radzić, no. Tutaj ci. Mm, jak się, jak w sumie to się nazywa ten zawód? Ścinanie drewna, no. Kurczę, tak sobie... No lumberjack, no ale co to znaczy tak po polsku? To chyba znaczy... Kurczę, serio nie wiem. Co to znaczyło? Tam sobie tu jeszcze może... Lumberjack to jest... Ej, przysięgam, że nie mam pojęcia. Pewnie to jakaś łatwa nazwa jest, no ale... Totalnie zapomniałem. Dobra, czy my, czy my ruszymy? Oj, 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 ciężko, ale mamy blisko do sklepu. Trzyma się. Lumberjack to jest... No nie wiem. Kural... Wood, wood... Nie wiem, no naprawdę nie wiem. Dobra, sprzedajmy to. Zmieściło się to jakoś, naprawdę. To z tym się zdziwiłem. tysiąc czterysta, tysiąc czterysta dwadzieścia. To jest Blue Pine. Ktoś tu jakąś fajną tą jeździ. Ej, tu też możemy kamień łupać, ale to już moim zdaniem to zobaczymy w innych odcinkach. Tam widziałem tego cave'a. No ale podobno, z tego co wiem, opłaca się ścinać kaktusy. Więc lecimy. Podobno można to wszystkim ścinać, ale długo się to ścina. Ale też nie wiem, gdzie są kaktusy. Wydawało mi się, że to są kaktusy. Ale to kaktusy na pewno nie są. I nie mam pojęcia, gdzie mogą być kaktusy. To wyglądają jak kaktusy. O kurczę. Tam są bambusy chyba. Też może być drogie. Ul tu jest. To też ciekawe akurat. To raczej kaktusy nie są. Okej, to wiem, co to jest. Ale kaktusy. Hmm, tego już nie wiem. Zobaczcie, są takie te... Takie liście są fajne. Oj, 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 nie, nie spadaj. Celestial. Uuu. Ej, to może być drogie, bo ja wiem, że Celestial w grach często, nie mówię, że dużo kosztuje, ale że jest takie rzadkie. Więc to może dużo kosztować, więc ja to wezmę na pakę, na wszelki. Ładnie to wygląda. Też wezmę tak z trzy. Ogólnie ta mapa jest bardzo duża i tu można bardzo dużo zwiedzać też, z tego co wiem. No ale na początku musimy jakoś tutaj rozpocząć, jakoś zacząć coś robić. I wiem, że te kaktusy są mocne, a tamto też może być mocne. Wszystko tu może być mocne. Serio, tamto wygląda, jakby dało się to całe ściąć. To kurczę, ja nie wiem.
W tym odcinku serio mało zrobimy. Mm, będę też niedługo kończył ten odcinek, bo te odcinki nie mają być e, długie. Mają zachęcić do oglądania. Tutaj to jest, dobra. Nie mam pojęcia, co robić. Serio, szukałbym tych kaktusów, ale teraz już się zgubiłem. Nie wiem, gdzie jestem. To jest naprawdę strasznie duża mapa. Tu jest jakiś cave. Ja widzę już tamto, ale nie wiem, gdzie jestem. Ej, tu wygląda fajnie. Tu wjedziemy zaraz. Tam wjedziemy, zbierzemy kasę, cokolwiek tam będzie. I zakończymy ten odcinek. Krótki, no ale to jest taki wstęp. W następnych odcinkach już myślę, że dłuższy będzie materiał i ciekawszy na pewno, bo ten nie był taki ciekawy. Na razie sobie testuję wszystko. Myślę, że to będzie drogo kosztowało, ale ile? Nie mam pojęcia. Wygląda to mega fajnie. Dobra. Parkujemy. Dzień dobry, dzień dobry. Ile, za ile mogę to sprzedać? dwieście dwadzieścia pięć, ok. Czy to nie jest takie drogie? Na, o kurczę, nie mogę to tego ze sfing... No, coś takiego. Tam może że są kaktusy, ale to już w następnym odcinku te kaktusy zobaczymy. No i co, no i wjedźmy jeszcze tutaj na koniec i się pożegnamy, no. Coś mogę tu wziąć stąd. Jakieś jedzenie, mysz, lampa. Czy coś tam, jakieś kaktusy widzę? Szczerze nie, nie mogę tego teraz powiedzieć, bo no mało widzę, no serio, mało widzę. Ale jedziemy wyżej. Hmm, ku szczytu. I zobaczymy, co tam znajdziemy. Okej, tu są te bambusy. Dobra, ja to wezmę na pakę, żeby to jeszcze sprzedać. To wygląda jak bambusy. Po prostu. Oj, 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 nie leć, nie leć, nie leć, nie leć do wody. Widzicie, tutaj się topimy. To też jest dobrze zrobione. Ale musimy te bambusy wziąć i wypływamy. Ej, pod wodą też coś jest. O kurczę, dobra, weźmiemy to jeszcze pod wodą. Sprawdzimy wszystko. Wrócimy, sprzedamy, no i zakończymy odcinek. Tutaj jakaś skała jest, muszę jej uniknąć. Wydaje mi się, że jak to jest w środku, to... To... nie wypadnie. Okej, tam są jakieś te, te takie wieże. Okej, tu trzeba już spaść, żeby tam wjechać, więc no tak zrobię. O kurczę, nie, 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 błagam, nie. Bambusy mi spadły. Ajajaj, da, jeden bambus mi spadł. Trochę nieciekawie. No nie spodziewałem się tego, że to może spaść. Myślałem, że jak tam się już to przyczepiło, tak jakby. Więc bez jednego bambusa tam dojedziemy. Czy tutaj dojedziemy. Co to dokładnie jest? Nie mam pojęcia. Więc zobaczymy to w następnych odcinkach. Um, nie sprawdźmy.
Okej, czyli może coś muszę tu wrzucić. To też jest pra- prawdopodobnie to, co trzeba zrobić. Bo jednak nie wiem, serio nie wiem, co tu daje. Może trzeba faktycznie coś wrzucić, ale no coś lepszego. Dobra, zobaczymy, co to w następnych odcinkach na pewno. Widzę, że ten bambus się szybko kutuje. Ale no, to znaczy, że pewnie będzie mało opłacalny. No teraz zeskaczymy chyba sobie. Chcę coś spróbować zrobić, ja. Lecimy. O. Są... Uuu, tam są banany. Fajnie to wygląda. To są kokonaty, czyli... Koko... No palma, palma, o, palma. No i jedziemy to sprzedać szybciutko. Zobaczymy się w następnym odcinku. Najprawdopodobniej jutro wieczorem, coś takiego. Ten odcinek wstawię pewnie rano, więc w sumie no zobaczę, no. Najprawdopodobniej ten będzie odcinek i okej. Czyli pewnie zrobię, że ten odcinek będzie w jeden dzień i rano i wieczorem będzie następny odcinek z tej gry. Lub jeśli chcecie, możemy nagrać z kolegą y, Ikea, czyli tego S C P trzy tysiące osiem chyba. Mm. No i zobaczymy, co to będzie. Kurczę, co ja robię, bo się zagapiłem. Trochę. Czy ja mogę sprzedać tutaj, jak nie jestem? O kurczę. A na tym już zakończyłem, bo się serio zagapiłem, bo musiałem sobie ekran umyć, bo zabiłem muchę na ekranie. I mi się... Chyba powinno. czterysta czterdzieści sześć, okej. No nie jest to najlepszy zarobek, no ale to nie jest też taki najgorszy. Dobra. Widzimy się w następnym odcinku, widzowie. To był Andrew Cold, Cold Wall. Cold Wall? Jest pioruny walą, czyli to też coś może być z piorunami. To jest bardzo ciekawa gra. Pewno wszystko odkryjemy. Tu widzę gold. Tego nie mogę skopać. Dobra, nie widzimy się na następnym odcinku. Miłego.